I got broads in Atlanta. Just to lean.
A w dzisiejszym odcinku materiał sponsorowany od firmy Best Wallet, czyli od nowego tokena, który Wam już pokazywałem na kanale, ale dzisiaj sobie przelecimy jeszcze raz po ich stronie i zobaczymy, co to jest za token. Dobra, jest realizowana w tym momencie przedsprzedaż tokenów BEST, co tutaj widać w prawej stronie, w prawym obszarze tej strony w przedsprzedaży jest ten token kryptowaluty BEST. Zdobądź najlepszy token portfela nowej generacji 2.25 roku teraz. No i ma to być aplikacja z tego, co tutaj wyczytałem. Można sobie kupić oczywiście link w opisie referencyjny za pomocą karty lub za pomocą krypto ten token w przedsprzedaży. Można sobie go zdobyć, zalety tego tokena, no to tutaj oczywiście to jest coś a la memecoin, natomiast no nie do końca. Ma to być jakiś portfel kryptowalutowy. Tutaj jest reklama, że miesięczne tempo wzrostu Best Wallet stawia nas na dobrej drodze do zdobycia 40% zwartego 11 miliardów dolarów rynku portfeli bez opieki do 2026 roku. Kup tokeny w przedsprzedaży kryptowaluty BEST powyżej lub bezpośrednio w aplikacji, czyli mamy też aplikację, aby cieszyć się niezrównanymi korzyściami dla posiadaczy. Zalety. Wczesny dostęp do nowych projektów, obniżone opłaty transakcyjne, wyższe nagrody za staking, zarządzanie społecznością. Są tutaj oczywiście też różne źródła kryptowalutowe, które już pisały i opowiadały o tym tokenie, więc można sobie zobaczyć. Jest tutaj zaprezentowana aplikacja wielofunkcyjna. No wygląda ładnie. Ja nie pobierałem, ale można sobie chyba już pobrać. Zobaczymy za chwilę. I operować na tym portfelu. No a przy okazji mamy token ekosystemu Best Wallet. No czyli zawsze to jest, wydaje mi się, lepsze niż jakieś spekulacyjne memecoiny, bo tu jest jakiś produkt, to zawsze przyciąga bardziej klientów, a może ten na przykład wallet będzie super, no i wtedy sukces już jest większy. Będzie jakaś karta bez kart, będzie DEX, czyli zdecentralizowana giełda. Polecają tutaj różni użytkownicy Xa. Mapa drogowa. Jesteśmy tutaj chyba w fazie drugiej, czyli uruchomienie nowego tokena, airdropu, czyli będzie rozdawanie tokena, fiat off-ramp, nie wiem co to jest, i swapy międzyłańcuchowe. Będzie do realizacji jeszcze obsługa ponad 60 łańcuchów i zaawansowana ochrona przed oszustwami. Jesteśmy po fazie pierwszej, w fazie trzeciej będzie właśnie karta, będzie dodatkowe funkcje portfela dokładane, galeria NFT, jakieś nagrody, staking, książki adresowe i w czwartej fazie analiza rynku Intel, zlecenia limitowane stop loss, no to jest obsługa dla DEX-u dodatkowa, transakcje z tokenami bez gazu, średni koszt kupna sprzedaży w dolarach, czyli tutaj czwarta faza skupiać się będzie bardziej na rozwoju DEX-a. Zaufany według użytkowników na całym świecie, tutaj ma już w Google Play i w App Store jakieś punkciki, no można by sobie było zobaczyć, czy faktycznie można go już pobrać. Best Wallet Token Airdrop, są tutaj airdropy zapowiadane, najczęściej zadawane pytania, tutaj można sobie wejść i poczytać.
Wejdźmy sobie może tak. Kupić za pomocą karty można, podłączając portfel Best Wallet, czyli ich portfel MetaMask, Coinbase i jeszcze jakiś inny, lub za pomocą krypto, no to jest to samo. Wszystkie inne rzeczy tutaj są takie same. Jest light paper, czyli taka wersja lightowa white paperu. Tutaj troszeczkę będzie opisane. Zobaczmy, ile on ma w ogóle stron. Tutaj nie widzę. Teraz już tak, o, kilkanaście może. Jest tutaj roadmap, jest tutaj jakaś tokenomia, jest tutaj staking opisany. Tutaj można sobie zapauzować tokenomię projektu, zobaczyć. O airdropie słów kilka, no czyli faktycznie taki bardzo prosty light paper opisujący zagadnienie. Dobra, to sobie możemy zostawić. Pewnie white paper też jest gdzieś dostępny. Języki na stronie różne. Zobaczmy sobie Twitterka, ile mają użytkowników. 50 tysięcy prawie, no czyli trochę jest. Tak to wygląda. Czy cały czas postują? Tak, cały czas coś się dzieje, czyli społeczność działa, mają Discorda, mają też Telegram. No cóż, słuchajcie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, chce sobie poczytać, to link w opisie. Jeżeli ktoś sobie chce zainwestować, to link ma w opisie. Ja tutaj więcej nic nie będę dodawał. Kto jest zaciekawiony już tym projektem, zaciekawiony już tym projektem, to sobie zerknijcie. No a my widzimy się w kolejnych materiałach, więc może zostawcie komentarz, co myślicie o tym projekcie i widzimy się w następnych filmach.